Jesteśmy z Aslambkiem Saidowem po KSW 21 i chciałem ci zadać pierwsze pytanie dotyczące innych walk, bo mówisz, że nie widziałeś tylko walkę Mameda. Czy którąś z tych walk chcesz zobaczyć bardziej niż inne na przykład? Oczywiście poza walką Pauliny Bońkowskiej, bo to jest oczywiste, ale czy jakieś inne walki, które z nich najbardziej cię interesuje?
No, ogólnie chciałem zobaczyć wszystkie walki, ale najbardziej to chciałem zobaczyć walkę Michała Materli. Słyszałem, że bardzo krótko, no to bardzo fajnie, bardzo dobrze. Chciałem obejrzeć tą walkę najbardziej.
I cała twoja walka z Borysem Mańkowskim, no to była walka tak ewidentnie na szczycie wagi półśredniej w Polsce i o jej wyniku zadecydowały zapasy. Ja chciałbym ciebie zapytać, w jaki sposób doprowadziłeś swoje zapasy do tak wysokiego poziomu? Jakie miałeś doświadczenia z zapasami przez całe życie, tak jakby, bo to jest twój styl źródłowy, z tego co się orientuję.
Przez całe życie to jakby jeszcze byłem w Czeczenii, to tak jakoś nie chodziłem specjalnie tutaj gdzieś tam na zawody, nie jeździłem nigdzie, tak dla siebie trenowałem te zapasy po prostu. Po prostu zawsze mi dobrze szło w tych zapasach, więc jak przyjechałem tutaj, to jeszcze bardziej podszkoliłem, to i tak mam po prostu.
A wiedziałeś, że Borys jest dobrym zapaśnikiem, bo też co prawda no, na tej płaszczyźnie dominowałeś, ale i tak nie można mu odmówić, że jego zapasy też są na bardzo wysokim poziomie, z dobrym boksem. I powiedz, czy ten twój plan to on próbował obalać? Jaki był twój plan na tę walkę?
Szczerze mówiąc, ja nie miałem w planie, żeby jakoś tam zapaśniczy z nim się bić, nie wiem, jak obalać i coś tam. Było wiadomo, miałem jakiś tam, ustaliliśmy jakiś plan, że gdzieś tam pod koniec rundy czy w drugiej rundzie będziemy obalać, ale jakoś specjalnie się nie nastawiałem, bardziej byłem nastawiony na stójkę.
A myślałeś, że on też wyjdzie do ciebie stójkowo, czy właśnie myślałeś, że on będzie chciał cię zaskoczyć zapasami?
Ja bardziej myślałem, że on będzie chciał w stójce, żeby przytrzymać tą walkę w stójce.
I to było tobie na rękę? Myślisz, że pasowało ci to, że w stójce właśnie, no mieliście gameplan na stójkę, ale czy to, bo wiadomo, to jest dosyć skomplikowane, każdy myśli, kto drugi zrobi, co zrobi i tak dalej.
No wiadomo, bo ostatnio Borys bardzo dobrze poprawił stójkę, no to też jeździliśmy tam u Masternaka byliśmy, za to bardzo mu dziękuję. I też poprawiliśmy boks, dużo nad tym pracowaliśmy. I ogólnie byłem nastawiony na walkę w stójce, czy to będą zapasy, czy to będzie parter, no wszystko byłem nastawiony, także no to.
Rozumiem, a jeżeli chodzi, bo teraz prawdopodobnie będziesz walczył z zawodnikami już spoza Polski, prawda? Bo już tak naprawdę w Polsce chyba z każdym, no nie wiem czy z każdym, no pewnie nie z każdym, no ale sporo dobrych zawodników pokonałeś właśnie w wadze półśredniej.
Nie, nie zgadzam.
I czy Martin z Maćkiem cokolwiek ci wspominali? Ja nie mówię o jakichś wiążących, bo wiadomo, że na tym etapie to pewnie jeszcze ci nic nie mówili takiego super konkretnego, ale czy cokolwiek wspominali już o tym z kim, gdzie, kiedy i tak dalej?
Nie, jeszcze nie, na razie jeszcze nie, nic nie wspominali.
A sam masz jakieś preferencje? To znaczy teraz chcesz jakieś pewnie wakacje zrobić, tylko pytanie jak długie, kiedy chciałbyś zawalczyć? Dla ciebie taki idealny czas na walkę, myślisz?
Ja teraz ogólnie chciałem jechać do domu, tam nie wiem, gdzieś z miesiąc, 3 tygodnie przerwy i później wracam do treningów. I nie wiem, po 3 miesiące jak zacznę już trenować, to bym już chciał zawalczyć.
I teraz myślę, że twoja popularność w Polsce na pewno jeszcze wzrośnie, bo no, to była właśnie walka na samym szczycie. A powiedz mi, jak to jest z twoimi fanami w Czeczenii? Czy jesteś, bo wiem, że jest strona Chechen Fighters, czasem nawet wchodzę i wiem, że tam czasem pojawiają się twoje filmy, ale czy w Czeczenii zauważasz jakąś właśnie, tak w życiu codziennym, czy spotykasz się z tym, że ludzie w jakikolwiek sposób cię rozpoznają, co jest pewnie trudne, bo walczysz za granicą i tak dalej, ale...
No, szczerze mówiąc, tam wszyscy znajomi, wszyscy nawet nieznajomi, tam bardzo się rozwija MMA, więc wszyscy oglądają walki, czy to moje walka, czy to Mameda, ogólnie wszystkich chłopaków z zagranicy, także tam jest dobrze po prostu, poznałem ludzi.
Dobra, super. Z mojej strony to wszystko. Gratuluję bardzo dobrej, udanej walki i powodzenia w najbliższym czasie jakoś tak.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki.